dwudziestego wieku. Więc, a tutaj przy granicy pierwsza wojna, tu działania wojenne, front był, druga wojna, miasteczko było w dziewięćdziesięciu procentach upalone, prawda, kościół nic. Tu Niemcy nawet mieli sztab na plebanii, więc Rosjanie walili, prawda, artyleria, gdzieś te pociski, prawda, omijały. Nawet jak odwodnienia żeśmy robili kościoła, to saperzy byli pewno z osiem niewypałów tutaj sprzed kościoła, prawda, pozabierali, więc no to coś takiego mówi, więc... Ale to moje osobiste doświadczenie z tą świętą Teklą, pierwsza rzecz. No jak tutaj przyjechałem, no nie było tego obrazu. Nie było tego. Ksiądz poprzedni, ksiądz Baran, no jakoś nie miał kultu, wywalił ten obraz. Tu była Matka Boża Nieustającej Pomocy, on miał kult, cześć. No gdzieś ten obraz był. No gdzie jest ten obraz? Bo patrzę w inwentarzach, czytam o takim kulcie, o takim, y, który był, o takiej historii. No gdzie jest? No nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma obrazu. Samo jak Katarzyny nie było, nie? Więc yy, szukam, szukam, okazało się u organisty Stanisława Lorenza. Mówi, no bo proboszcz szuka, to u mnie jest, ale to dobrze, że u mnie jest, bo jakby u mnie nie było, to Baran by to spalał. Mówię, no to chwała Bogu, bo on, on taki organista i, i,
Wiedziałem, że z organistą będzie jakiś motyw. No.
więc nie tylko organista, ale i malarz, bo on taki samo, samouk malarz i on, tak mi coś przyszło do głowy, bo były kopie takie, oczywiście nieudolne, duże takie płótna monumentalne, prawda, ale takie, takie prymitywne. Mówię, pan nic nie wie na temat tych obrazów? A wiem. A co? A u mnie na strychu co? No i okazało się, że Tekla była w miarę w dobrym stanie, tylko była bardzo brudna, tak jak tu widzimy, w sensie, że, że, że nie było jakichś ubytków, zniszczeń, ale Katarzyna to już mi przyniósł płótno, które zasłania które Matkę Bożą, więc takiej wielkości, więc w kostkę mi przyniósł, prawda? Z taką, taką kosteczkę. A to co? A to Katarzyna Święta. Więc Katarzyna była w destrukcie już prawie. No więc, no to czym prędzej już wiedziałem, po remoncie tych ołtarzy, bo oczywiście są po remoncie, już Tekla wróciła na swoje miejsce, prawda? Tak samo no tu Teklę zasłania Święta Rodzina. Jakbym teraz, kontką to jest Święta Rodzina, bardzo ciekawy obraz. No to, to są, mówię, niesamowite takie historie, bo też ksiądz Baran wywalił tą Świętą Rodzinę, tych bogdańskich, tu Serce Jezusa, naszych tych artystów bogdańskich, prawda? Płótno. No i, i też jak, też nie było tej Świętej Rodziny. Gdzie ta Święta Rodzina jest? Pytam się, jak przyszedłem. No to, a to ona tak nie wiemy gdzie jest, bo ona tak, tak, raz tu, raz tu. Tak dosłownie jak Święta Rodzina po całej parafii, w jednym domu ludowym, w drugim, w trzecim.
Podróży.
Nie było miejsca nigdzie. Wróciła z powrotem na swoje miejsce, prawda? Ale Tekla tutaj już jest, po remoncie trafia, ale nie było, nie było tych relikwii.
Bo czytam, no, sprowadzono relikwie, no to kto musiał? Biskup sprowadzić musiał. No jak biskup, no to pewno gdzieś z Rzymu, bo to jest święta, która gdzieś tam w Rzymie są, spoczywają te, te, te jakieś, prawda, szczątki. To są te, te, te pierwotne, prawda, z pierwszych wieków chrześcijaństwa. No. I tak w końcu myślę, jejku, czy ona była, czy nie była ta Tekla, byłaś, czy nie byłaś, może ci nie było. Może jest kumulacja kilku tych świętych, bo nieraz to tak, tak było, prawda, z tymi świętymi, że nie wiemy, ta Maria Magdalena, czy to jest ta, czy to jest jakby kilka, my wiemy o, o i tak dalej. Nie trzeba było dużo szukać, a mamy tam mszę Jana Chrzciciela, wspomnienie, święto tam na Woli Niżnej. A nie w kościele, tylko w tej kapliczce, to jest prawie na drodze, jak, jak jedziemy.
Wiem, wiem, będziemy jechać później.
No i nasz kleryk mówi, jest taki tam kościółek prawie, że ołtarzyk taki barokowy i mówi, a ja zobaczę, co tu mamy w tym, w tym, w tym, w tej męży, bo zawsze w każdym starym ołtarzu mamy te, prawda, płytki, tam jest jakaś relikwia, no to najczęściej jakiegoś stopnia drugiego, trzeciego, prawda, ale taki był obowiązek chyba, że wtedy przed soborem wkładano tam, prawda, jakieś relikwie. No i tam, tam, była, tam był taki płytka, właściwie nie płytka, tylko kamień. No i okazało się, że była kapsuła taka ołowiana i kapsule właśnie ołowianej, w takiej skrzyneczce ołowianej, prawda, kapsułka ta. To było w tamtym roku, nie? To była ta kapsułka, pisz, patrzymy, święta Tecla. A dosłownie miałem chyba z tydzień wcześniej takie straszne wątpliwości, czy ty byłaś, czy cię nie było. Nie, niemożliwe, może to tak już znalazła się. Także to też jest ciekawa, ciekawa, mówię, historia z tym, z tym tutaj właśnie, z tymi relikwiami. No też fajnie, bo nam przyjechała Katarzyna w tamtym roku, dwa lata temu Katarzyna nam przyjechała, też ona, Katarzyna uszła z zachodu, prawda, bo też tam ksiądz jest taki znajomy we Francji, ksiądz Moszkowicz, Józef. No i kiedyś on tu przyjechał, bo mówi, że tu jego dziadek był proboszczem. No bo tak jest, ksiądz Jan Moszkowicz na początku pradziadek, na początku dwudziestego wieku, na początku dwudziestego wieku był proboszczem tutaj, ksiądz Jan Moszkowicz dosłownie. No i on przyjechał, ten Moszkowicz, on jest z Grodziska pochodzi, a rzeczywiście Jan Moszkowicz z Grodziska pochodzi w tym miejscu, gdzie on mieszkał wtedy, do chałupa stoi tego obecnego Józefa Moszkowicza. Józia, nie?
Czyli dalej.
No czyli pradziadek, no, dziadek. Nawet mało tego, to tak śmieję się, bo to oczywiście jest podpucha, ale to nawet arcybiskupowi tak mówiłem, Michalikowi, jak dziękował, to mówi, no tu był jego pradziadek.
Poważnie.
Tak. <laughs> To był, no bo on tu jest, bo, bo to był Józef na tym przekazaniu tych relikwii z, z, tej, z tej Francji, mówi, bo tu był jego pradziadek <laughs> proboszczem.
To się spalił.
To oczywiście tak myśmy to ukręcili na, jako żart, a to tak poszło w tym kierunku.
Wierni.
Więc co się okazało? No, no gdzieś tam on znalazł z jakiegoś opactwa te relikwie wywalali, prawda? Ktoś mu przyniósł tę Katarzynę Aleksandryjską. No i mówi, nie, nie, to my to zrobimy elegancko. Przyjechał arcybiskup tam, ten Van Gotem taki z, z Belgii chyba i to naprawdę super to było.
Ten co wywala, tak?
Nie, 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 tamten pobożny, ten z tej Belgii, on pobożny, on tam chyba Huberta to mówi, on taki, ma taką chyba teraz misję, że te relikwie gdzieś tam wyłapuje, jak tam wyrzucają i tak do Polski, bo one uchodzą, tak jak kiedyś ma, ma Madonny uchodziły, tak teraz te relikwie uchodzą do Polski. To jest też ciekawy znak, że Matka Boża nas ocaliła pewno, bo tam nie była potrzebna na południu czy na zachodzie, to teraz te relikwie może nas ocalą wobec tych różnych kryzysów, które są, tych różnych e, niebezpieczeństw takich. No, Jaśliska na pewno na, na tym skorzystały. No więc no, no, historie są przeciekawe, przeróżne. Mm, tu jest też <laughs> historia taka niebywała. Tu widzimy obraz, bo w ogóle Kościół w latach, to też, tak może przepraszam chaotycznie, ale, ale pewne rzeczy mi się tak przypominają, więc może jeszcze dziewiętnasty wiek, Kościół jest wtedy jakoś umalowany po barokowemu, no bo koniec osiemnastego, dziewiętnastego i po tej barokowej dekoracji została, podejdziecie sobie tutaj, została malowidło w kaplicy, odnowione trzy lata temu, Opłakiwanie Chrystusa, bardzo piękne. Kopia tego Bartolomeo, takiego słynnego malowidła. No ale potem koniec dziewiętnastego wieku, początek dwudziestego już mamy Bogdańskich. Bogdańscy to tacy są Kosakowie południa, można powiedzieć, bo oni, ta rodzina mieszkała tutaj w Jaśliskach, oni się sprowadzili gdzieś tam ze wschodu i tu osiedli na początku dziewiętnastego wieku i kilka pokoleń tych malarzy, głównie cerkiewnych, prawda, się tutaj realizowało swoje, swoje te dzieła. Mieli takie przedsiębiorstwo właściwie, czyli wykonywanie dekoracji świątyń, głównie cerkwi, ale też i katolickich. Więc z tych bogdańskich to mamy na pewno jest ten obraz, ta pieta w stacji Drogi Krzyżowej, to jest połowa dziewiętnastego wieku. Ołtarze w kaplicach bocznych, mówimy o drugiej połowie dziewiętnastego wieku. No i polichromia na początku dziewiętnastego dwudziestego wieku była już bogdańska. Oni umalowali, jak kościół na początku dwudziestego wieku podwyższono, połączono z wieżą, to potem bogdańscy umalowali ten kościół, prawda, wykonali polichromię. No ale niestety po wojnie w latach sześćdziesiątych wszechobecny socrealizm, prawda, tak się bardzo podobał wszystkim, że paskudzili kościoły tym socrealizmem. Bajka, jak to były kościoły ignacjańskie, mówimy o tych nowoczesnych kościołach, ale gorzej jak te baroki zaczęli po prostu mordować i wprowadzać te elementy socrealizmu. Mówimy o, o sztukę, prawda? No tutaj Czy aż tak, no to znaczy się tak, no myśmy to uspokoili, bo ta kolorystyka socrealistyczna była masakryczna, w sensie agresywna. To były agresywne kolory takie, yy, błękity, te, te majtkowe róże, te, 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 te seledyny takie z chłop, z chłopskiej chałupy yy, wiejskiej. Tu mamy pozostałość, jak na chórów chodzi, pozostawiłem pamiątkę. Więc to było tak agresywne, tak bolące, że, że tego nie dało się zachować. No ale udało, zachowaliśmy właśnie te malowidełka. No to nie jest jakaś tam klasa malarstwa, nie wiadomo jaka, do, do baroku się ma, ma to nijak, ale tak powtórzę y, uwagę naszego księdza arcybiskupa Józefa, którym jak już wszystkie decyzje były na zamalowanie tego. Bo taka była decyzja konserwatora nawet. Marka i tutaj konserwatora tego urzędowego mówi zamalować, zrobić jasny kolor po barokowemu, wy, wyeksponować wyposażenie, prawda, i będzie po barokowemu pięknie. No i to arcybiskup mówi, no wiesz co, może byś zostawił jednak te malowidła, masz tu coś. I smutne są kościoły, jak nie mają nic. No i tak się nawet zastanawiałem, czy jak biskupa posłuchać, czy nie. Tak się, ja taki odważny to nie jestem może, ale to był ten czas, kiedy biskup chodził na emeryturę, także myślę, to on odchodzi za pół roku, on tam będzie pamiętał. A tu już wszystko jest jakby no załatwione, no wszystkie pozwolenia, ludzie już tutaj są oswojeni z tym, że... No i przyjechał malarz. Ci, co mieli zamalować to i dosłownie to samo zdanie powtórzył, dosłownie. Przecież nie, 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 nie kontaktowali się, bo to ze Śląska gdzieś przyjechali ci malarze. Mówi, przecież ksiądz coś tu ma. Mówi, mi by było łatwiej to zamalować i taniej, ale ja księdzu to zostawię. Bo to coś, coś jest, mówi, to jest piękne. Ja mówię, panie Alojzy, to jest takie podłe. Mówi tego. Nie, ja to księdzu maluję, ja tego nie widzę. On mówi, ale ja to widzę. Ja to widzę, ja sto kościołów malował, ja to widzę. No i odmalowali, konserwatory przyjechali z Krosna, trochę im szczęki opadły. Mówią, no niesamowite, że to tak siadło, użyję tego słowa, że to tak siadło, nie? Chodzi o kolorystykę, bo ta kolorystyka uspokoiła po prostu te, te malunki. No jedynie co żeśmy zrezygnowali z tych, z tych, ma, z tych malunków tutaj nad kaplicami, to były te baby na traktory takie, przepraszam za sformułowanie, bo te takie te potwory, prawda, biskup tam, proboszcz tam, mieszkańcy, więc z tego, z tego żeśmy uciekli, no biskup tego mówi, że też nie, już tego już nie będę bronił. No ale to już miałem, mówię, na myśli wyciągnięcie tej piety z ołtarza głównego, bo Katarzyna już wracała z podróży dalekiej, prawda, więc trzeba było pietę wyciągnąć, bo nie ma sensu dwóch obrazów trzymać w ołtarzu. No i został drugi obraz jako do symetrii, żeby zdobyć. No i to kupiliśmy od takiego kolekcjonera, Gdzieś tam w Chełmie, ja to na Allegro tam znalazłem inne obrazy, ale pojechałem do niego, tak cały dom y, tych dzieł sztuki, on, on jest kolekcjonerem i taki duży obraz, mówi, no wie ksiądz to, a już mi tak trochę zawadza ten obraz, bo, bo, bo mam inne. Tam dość dużo chciał za niego na początku, no ale potem tak żeśmy się trochę zakolegowali, zaprzyjaźnili, mówi, słuchaj, to ja ci to, jak do sanktuarium to nawet taniej niż mnie to kosztowało, bo mówi, ja to musiałem wykonserwować i... A kupiłem, mówi, gdzieś w Krośnie, kupiłem od jakiegoś tam gościa w Krośnie, prawda, ten obraz. No i tego. No i potem okazało się, że ten obraz pochodzi, no jak tak mówią, z Iwonicza, z kościoła. <laughs> Także trochę żeśmy się uśmiali z tego, no ja nie wiem, no tak, tak twierdzą, że to był w ołtarzu głównym w Iwoniczu, bo tam jest kościół Wszystkich Świętych, no pasowałoby, no. Wszyscy święci są. No to mówię, na, no, nasz kościół też mógł podzielić nasza Katarzyna taki los. Też mogła pójść do kogoś, no ale ksiądz Baran nikomu tego nie dał. Organista, no ale organista nie sprzedał tego <laughs> obrazu. No tak, nie, to oczywiście żartujemy, ale fajnie, no, udało się po prostu kupić już taki siedemnastowieczny obraz, także jest, jest w klimacie, jest, jest, to, jest to fajne. Możecie, proszę, zapraszam tutaj. Więc mówiłem, mówiłem na temat tego malowidła. Więc to jest, to jest to malowidło.
Było prezbiterium wcześniej, nie?
Tu jest ołtarz bliźniaczy, do tego on wróci za, za miesiąc. Bliźniaczy.
Ale wcześniej y, prezbiterium, a tu wejście, prawda?
Tu było prezbiterium, ale tak, tam było wejście, tak. Więc to jest właśnie po konserwacji, czyli ten kościół pierwotnie tak był umalowany, że tak powiem, w takiej dekoracji. Tam Pan Jezus w górze na morzu wisza w tamtej kaplicy. Mówimy już o tej świątyni z końca osiemnastego wieku, o tym późnym baroku. Czyli dwa piękne malowidła takie były, prawda? No i w latach, już na początku dwudziestego wieku Bogdańscy to zamalowali. Bogdańscy to zamalowali, prawda? I tu były takie ciosy kamienne, imitacja ciosów kamiennych, oni mieli jakiś swój styl. E, tu umalowali, no to nie była taka bardzo bogata, no były marmury, nie wiem, księża jak mają czas, to na Wolę tam pokażę Wolę, jeszcze podjedziemy, tam jest piękna cerkiew. Więc tam sobie bardziej uświadomimy, mniej więcej podobnie jak na Woli była polichromia, czyli marmuryzacja w takich ugrach, mówimy o bogdańskich. No i tutaj był chyba Pan Jezus w Betanii u Marty i, u Marty i Marta i Marii, prawda? A z drugiej strony ofiarowanie Matki Bożej nad kaplicami. Realistyczne obrazy, prawda, polichromii ściennej. Więc to bogdańscy jakby te, te polichromie wymyślili. No i bogdańscy też te dwa ołtarze już zrobili, prawda, w połowie dziewiętnastego wieku, bo one są już nie mają charakteru takiego, to już takie klasycystyczne, czy jakby ich nazwać, No jeszcze uszy mają, no ale ten jest przed, został nam jeszcze ten jeden ołtarz do, do remontu, bo ten myślę, że też będzie bardzo pięknie wyglądał, bo, bo, bo już tam widziałem, jak to robią panie konserwatorki, to, to fajnie to wygląda. Tu jest obraz Matki Bożej Różańcowej, też taki ten obraz z osiemnastego wieku. Jego przemalowali trochę długańscy, ona, ta, ta konserwatorka fajnie tam go po, poczyściła, pościągała te, także taki fajny, fajny. No jak, jak Państwo przyjdziecie gdzieś tak w połowie sierpnia, to już będzie gotowe, to myślę, że, że to będzie nie, nieźle wyglądać. No tutaj no, kościół był robiony, malowany, no ale niestety wilgocie nam dokuczają ciągle, więc to żeśmy teraz jeszcze postanowiłem to skuć, bo, bo już dudniło to, pukało, więc jeszcze to chcemy zrobić, żeby chciałbym to y, tynkiem renowacyjnym po prostu y, zatrzeć, żeby z tyłu nie będziemy już, nawet tak postanowiliśmy, żeby to oddychało, tak jest zasłonięte y, ołtarze, prawda? No natomiast y, z tej strony, proszę. No to w tej chwili mamy też, tu jest ta grupa miłosierdzia, czyli mamy Faustynę i Faustynę i, i, i Jana Pawła z relikwie. No i cała, cała tutaj, prawda, towarzystwo Pana Jezusa Miłosiernego. No tutaj trzeba będzie pewno trochę tak porządek zrobić, bo, bo tak jest właśnie, że czasem w kościele lubi się robić graciarnia. Jak się jakoś tak nie dba, żeby, żeby pilnować, żeby nie, nie, nie składać, to no ale tak, no gdzieś te katafalki, gdzieś, gdzieś to, gdzieś tamto, no ale ten, ten ołtarz, no te wszystkie ołtarze wyglądały dużo gorzej niż ten, co były tutaj. W, w nawie głównej, te, te boczne, ambona, także one są po konserwacji. Tutaj też bardzo fajnie, siedemnastowieczny feretrol po konserwacji jest też właśnie z tej sceny tajemnicy chyba Matki Bożej, tak? Różańcowe. No te, tutaj jest, zdaje się, że pod spodem jest obraz inny, ale konserwatorzy tutaj jakby urzędnicy mówi, żeby, żeby nie, wie, nie wiemy co jest, a, a jak ściągniemy, to może się okazać, że, że, że proszę. No to się no niestety trzeba będzie go czym prędzej z podłogi ściągnąć, bo jak dostaje wilgoci, to zacznie się, zaczynają się takie rzeczy dziać. No. No cóż tam więcej, no. Trochę tak żeśmy tutaj yy, tak troszkę, nie wiem czy dobrze, czy niedobrze, ale, ale te wota, mówimy o sukienkach, prawda? Sukienkach, czyli mamy sukienkę barokową, bo w osiemnastym wieku biskup polecił wszystkie precjoza, serduszka, różne e, jakieś tam e, srebra, złota przetopić i, i kazał wykonać ze srebra, wykuć sukienkę Matce Bożej, więc to też jest taki sygnał dla nas, że, że, że łaskami słynął ten obraz. Mówimy o połowie osiemnastego wieku.
Potem to zabezpieczyli Austriacy, bo oni tak jak Niemcy, Rosjanie, oni zabezpieczają, nie kradną, tylko zabezpieczają, prawda, przed nami, barbarzyńcami takimi. No więc zabezpieczyli na początku dziewiętnastego wieku. No ale Jaśliczanie złożyli się i zapłacili haracz, odkupili od zabezpieczyciela yy, tę sukienkę. Także pojechali do Wiednia czy gdzieś tam i odkupili od złodzieja, mówmy po imieniu, prawda? No i potem już tak chronili, że nawet w czasie drugiej wojny czy pierwszej proboszcz zamalował na niebiesko tę sukienkę, żeby już nie raziła, żeby czasami okupant znowu nie zabezpieczył, prawda, tych, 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 tych sukienek. Więc tutaj mamy sukienkę barokową, sukienkę koronacyjną, czyli w dziewięćdziesiątym siódmym roku Jan Paweł drugi koronuje obraz i też ksiądz Baran, to już pani Wiesia pamięta, prosi ludzi o, o to, żeby składali no, złoto, prawda, więc, więc składają obrączki, łańcuszki, daje to gdzieś tam do jakiegoś jubilera, więc wykonują, no blacha pewno to jest pozłacana, bo to nie, na pewno nie jest złote, tylko jakaś tam miedziana, czy, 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 czy yy, z tego, z mosiądzu, prawda, i złotem powlekana, prawda, więc to jest ta koronacyjna. No tutaj wcześniej w tej wnęce, prawda, te, te, te wota, to i pan, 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 pani pamięta pewno, to była taka szmatka czerwona i tam te, te serduszka były, te serduszka były w, w, w kilku takich pierścieniach, prawda.
Tak, różo, różo, tak. Mhm.
No ale tutaj było takie, takie plastikowe kwiatki wkoło tego, takie to było, no dużo tego plastiku, takie to było nieestetyczne. Proszę.
Kiczowate.
To było takie mm, paździerzowe, prawda, byśmy to nazwali, więc no, była kwestia no, no, uporządkowania. Nie było tego tronu eucharystycznego, ksiądz Baran wyrzucił ten tron. Tabernakulum, ta kapsuła stała na takiej, takiej y, skrzynce, prawda? Y, więc to się gdzieś tak walało. Mówię, te anioły, one nie są jakieś urokliwe, ale, ale one no, kiedyś tam ich wykonano ludowe i posadzono, więc tego też nie było, więc trzeba było gdzieś tam, udało się to wydobyć, wyszukać gdzieś w stodole. No ten krzyż na przykład był w stodole, jak przyszedłem, taki był zrujnowany w destrukcie, myślę, taki piękny barokowy krzyż, nie? Więc to takie rzeczy się gdzieś tam odnajdywało, gdzieś tam na strychu, na starej plebanii, yy, pewne, pewne jakieś takie artefakty yy, gdzieś się udawało odnajdywać i pomału, pomału jakoś to. Natomiast yy, tutaj były te wszystkie wota, serduszka, korale, to wisiały jakby przybite gwoździami do, do tej deski błękitnej, prawda? Do tej des, deski błękitnej i to i te, te serduszka plastikowe takie, bo te dzieci pierwszokomunijne, więc te, takie też to wisiało. Więc to postanowiliśmy to oczywiście wszystko wyczyścić i wróciły te obeliski, bo te obeliski były gdzieś też w stodole i to były prawdopodobnie jeszcze ze starego ołtarza, jeszcze sprzed nowego kościoła tego, nie? Czyli gdzieś końca pierwszej połowy osiemnastego wieku. Mówię o tych, tych takich obeliskach. Tam pisze Tibi Jezu, Tibi Marie. Tylko że no już tam pisało, że zwieńczone były słońcem i księżycem, więc już tego nie wykonywałem, te kółka mi gdzieś zostały, więc żeby... No i tak nawet chyba pasuje, jak ktoś nie wie, to jest jakoś uwieńczone. Prawdopodobnie też te anioły, one jakby przeniosły się, te, które koronę podtrzymują, też z tego ołtarza, jeszcze mówimy o ołtarzu, który się znajdował tutaj wtedy, w tym starym kościele drewnianym, prawda? No. No i później po, po, po remoncie te serduszka pozostały korale, więc tutaj mamy gabloty, więc mm, tu się tak no, wykonaliśmy takie, takie, takie właśnie wota. Tu ciekawostką są te takie złote tabliczki, więc tam są y, podpisani fundatorzy chyba tego ołtarza, czy wykonawcy, bo tu pisze jakaś rodzina Krzemieńskich, którzy albo fundowali, albo wykonywali snycerkę do tego ołtarza, elementy snycerskie, ornamenty. A tutaj chyba też byli jacyś mm, koprestyńscy. Tu, tutaj na którejś z tych tabliczek, na jednej i na drugiej. No, wota, wotami też takimi dziękczynnymi były te figury Piotra i Pawła, bo to jakiś zarządca biskupa e, gdzieś przed drugą wojną światową, biskupa Pelczara, e, tu miał tam dworek, gdzie mieszka ten, no, ten gruby taki prezes tego, Skomiał.
A no tak, to koło mojego, koło mojego domu chodzimy.
Józef Skomiał. No, tam był, mówi się, że no, dlatego mówią biskup na niego, nie? Na Skomiała. Biskup, no bo mieszka, no, tam nie bardzo się tak wyróżnia do kościoła, ale, ale biskup mówią na niego.
To tam był dwór czy